Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, jest to oczywiście filmik z Rocketa, oczywiście z tą samą ekipą Shadow Birut, przy... <laughs> Shadow,
Ja pierdolę.
Shadow Birut.
Shadow Dybek, przywitajcie się, nagrywamy dalej.
Siema.
Siema, no.
Siema, siema, jak Birut to też się przywitam, dobra, startuj.
Shadow Birut.
Shadow Birut. <laughs> No, dokładnie. O, ogólnie jest to sto pięćdziesiąta próba nagrania tego odcinka, sto pięćdziesiąt razy nie wyszło.
Hmm. No tak. Tyle razy już próbujemy nagrać, że w sumie nie dziwię się, że się plącze język, nie? To jest po prostu hit.
No, Shadow Birut. <laughs> Oczywiście linki macie w opisie tutaj do Shadowa i do Dybka, jak nie zapomnę.
Zapraszam, zapraszam serdecznie. Gramy na jakiś klan siedem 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 w ogóle.
<clears throat> siedem siedem siedem.
Tak.
Dobra, jedź Birut.
To jest jakiś mocny klan.
Jadę, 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 jadę. Krzysztof Piątek, patrz, patrz, czołóweczka.
<laughs> Krzysztof Piątek.
Ajajajajaj.
Ewidentny strategik.
Moja, moja? Dobrze.
O kurwa!
O ja
No.
Za późno nacisnąłem.
pierdolę.
Ojoj.
To już jest dziesiąty rozgrzewkowy, to już nas, nasz dziesiąty rozgrzewkowy, więc...
Wybij, wybij.
Tak.
To już nie jest rozgrzewka.
No.
O, ale dałem!
Dobra, ja, ja to
A nikomu obrony nie zaliczyło?
No
zablokowałem to na
Bo
nie, no bo samobój
linii.
ja ogółem w szoku byłem, ja ogółem w szoku byłem.
by był. <laughs> No bo ja samobuja bym podał prawie.
Tu.
A.
No, ja, ja to zablokowałem na linii jakimś cudem, nie?
No to gituwa.
Dobra, jeszcze tutaj zablokowałem.
Weź niech ktoś się odbije jakoś ładnie. Do mnie?
Sprawdzałem na reakcję bramkarza.
<laughs> tylko, tylko czemu ja mam być tym bramkarzem?
No to lepiej nie sprawdzaj, bo...
Ja tu jestem głównym napastnik.
Oj, Birut, dobrze.
O Jezu, o Boże, Birut.
No.
Ewidentnie, skillsy nadal te same.
Ej!
Współczuję wam, że mu...
No ale prawie ją miałem, ty!
Moja.
Co tu się wydarzyło?
Współczuję, współczuję wam, że musicie oglądać...
No ja, no patrzcie, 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 patrzcie.
Że musicie oglądać Rocketa z kamery Biruta, ale...
<laughs> Patrzcie, patrzcie.
No ale skipu. Jezu, Jezu, to jest kogo bramki wejście owcą. Z kim ja gram, Boże, widzowie, napiszcie dla mnie F w komentarzach, bo to jest hit.
Leciałem przed tą piłką. Dobra, lecę po nią razem z wami. Na zadymę.
Wiedziałem, Jezu, z kim ja muszę grać. Jak wy mi mecz trolujecie, panowie.
Dobra, wyjdź z czternastą.
Oj, oj, oj.
Da, chłopie, strzel to teraz.
Pa jak lecą, pa jak lecą.
No jakieś tryhardy. Jakieś.
Buzz Ostral! Aj.
Oj, ja...
<laughs> No koniec świata i jeszcze dalej, o Jezu.
Jeszcze raz. Dokładnie. Moja, moja. Dobrze, moja.
No nie w tą stronę.
<laughs> Finną nie umiem, jak jadę do przodu.
O.
No to, to już jest zbyt skomplikowane dla Biruta.
Gol? Czy to będzie gol?
Nie.
Nie, super.
Nie, to nie będzie gol, proszę państwa. To było, nie był gol.
Będzie teraz.
Pięknie, Księciunio.
Ależ on jest mocny.
Dybek, asysta, ja tutaj pomoc mentalna, moje sześć punktów kluczowe.
Dobrze. <laughs> Ja, ja potrzebowałem jeden rozgrzewkowy i teraz
Ale chłop się rozwali teraz.
Piękny strzał, Krzysztof Piątek, aka Robert Lewandowski.
gram normalnie. Teraz wracamy do kierowania. Jeden rozgrzewkowy był, to teraz można grać.
To dobre kierowanie.
No i
Chłopie, proste. Główny napastnik.
let's go, let's go.
Znowu bramkarza testujesz?
Ej, wal, wal, wal.
Spokojnie.
Dybek ma walić tak
Oj, Birut jak to zrobił.
No lekko ją tam podciągnąłem.
na wizji? To teraz broń. O Jezu, Birut.
Oj, Birut.
No i fikołka zrobiłem na plecy. <laughs>
Brawo, jesteśmy z siebie dumni.
Wal, wal, wal. Ej, bramkarz, bramkarz!
Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic, spokojnie, Birut.
Spokojnie, i tak obok bramki. Birut, ty się nie denerwuj.
Dobrze, ale no...
Kalma, kalma.
Bo mnie tutaj na nerwach mi ten...
No ale tego nie musiałeś wziąć.
Ale chciałem, zawsze punkcik.
No może Michała dogonisz.
No nie wiem.
Zawsze szansa na wyjście z set.
Zawsze szansa na dogonienie, na dogonienie Michała.
Ej! No i gdzie jesteś, Dybek? Gdzie jesteś?
No, bez kitu.
Co?
Zaraz wylecisz z zespołu.
Bez kitu. Wy, wyginasz z tego mieszkania. Z
No patrz, co zrobiłeś.
No ale
tego zespołu P.
Gdzie byłeś?
i nagle we dwóch polecieliście do mnie.
No a gdzie byłeś?
No ja rozwaliłem gościa. Wirus leciał do dwóch, we dwóch do jednej piłki.
No. A ja ci kibicowałem tylko, no i co?
A, dobra. To, to ma sens.
No ma.
To, to wybaczam. To ja nie w tą stronę, panowie.
No.
Dobrze jest, co ty gadasz? No tylko mnie kopnij, Dybek.
Tak, tak średnio mi powiedział.
Aj!
Dobra. Mam bramkę, albo nie.
To będzie gol? To nie będzie gol? Chyba że teraz ja wejdę. Patrzcie to, patrzcie to. Pa, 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 pa.
No, wrzuciłem.
Blokuje mnie.
Wrzuciłem.
Nie!
Mister Minecraft!
Gol!
Dobrze.
Tak! Patrzcie, patrzcie powtórkę. Patrz, co zrobił, patrz, patrz.
To jak to było z tą tabelą? Za, zaraz wyprzedzisz Shadowa, co?
Patrz, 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 patrz.
Dybek? Dać ci kluczyk, bo zamykasz.
Pięknie. Patrz, patrz, patrz.
Dybek? Dać ci kluczyk, bo zamykasz.
Pięknie, proszę państwa, Robert Lewandowski.
<laughs> Wirus, rób screena tabeli, szybko, póki jesteś przed biurkiem.
Lewa noga, Arkadiusz Milik.
<laughs>
Ja jak próbowałem nagrywać, to miałem tragiczne F P S-y. Te, temu co chwilę grę frizuje, wywala go z Rocketa, co chwilę coś.
Ta.
Nie no, to jest, to jest dramat.
No tylko mi, tylko mi nic nie robi.
No, ty, ty ciągle ze dwu masz.
Nie, bez kitu, ty ciągle po jedzenie idziesz.
<laughs> Ej, bramkarz!
<laughs> No broń, broń!
No i brawo.
Wirus!
Nie mam turba!
Aż ty!
S.
Ej!
Ale
Nie
No nie
wystawiłem.
no, ale że, ale że ty kurde jesteś...
wierzę! Nie, nie zdążyłem się obrócić, żeby chłopa zablokować. Nie spodziewałem się, że ta piła się tak odbije dziwacznie.
O, proszę państwa, obrona, poziom po prostu Gerard Piqué.
To, to jest obrona poziom Mark Bartra w starciu z Garethem Bale'em.
No. Ta.
Proszę teraz w montażu wkleić to nagranie, gdzie Bale żałuje, że...
Marek Bartra, Gareth Bale. Zapamiętaj, panie montażysta.
No, dokładnie.
Ej! Jeszcze, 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 jeszcze.
Co, co, co tam się dzieje, panowie?
Skaczę tutaj im.
No kurwa, Dybek! No nie wjechał.
No to jest...
Nie wierzę.
No.
Ja już po piłę jechałem i Dybek mi w dupę się wpakował.
Dobrze, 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 dobrze.
No kurwa, Dybek!
No i jasne.
Ten film wleci.
No i...
Bez.
Ten, ta gierka wleci, bo mam gola.
A, no to spoko, może być.
W lecie, bo ci sfrizuję inaczej Rocketa.
<laughs> Bez
<laughs>
<laughs>
kitu.
No, to też.
To mi bardziej dlatego.
Kolejna wrzuta, panowie.
No muszę grać z tyłu.
Chodźcie to.
Aj, kurde, prawie ją miałem,
No i ja.
Kurde, ile ja dzisiaj piłeczek daję w pole karne.
ty. Prawie taki szczupak wleciał, ale taki
Ja muszę przy...
Chyba czwarta moja wrzuta.
szczupak, nie? Taki kurde.
Ja muszę przestać grać... Uuu!
Kurwa!
Gol!
Jest!
Gol! Proszę państwa!
Brawo! Jest!
<laughs>
Druga Bramka! Dybek, ale ta piłka się tak dziwacznie od ciebie odbija. Ja w ogóle nie byłem przygotowany. Jezu, ten co wykończy. Rasowy napastnik.
Krzysztof Piątek. Szczupak, szczupak w jedną stronę nie wleciał, to w drugą wleciał.
Jest. Kot. Kot totalny. Nie no, ta gierka musi wlecieć. Nawet jak przegramy.
No. Ej, gol! To będzie gol! Dobrze.
Ale się rozlało tam.
E, no i ktoś musi kierować, no.
A ja jeszcze Dybka tam walnąłem, nie? Pato. Pa, jeszcze go tam uderzyłem.
Ci, ci się zdarzyli, ci się tu zdarzyli.
Pa, jeszcze go...
Nie, to nie ja.
A nie, to nie Dybka, to kogoś innego, dobra.
Ten się tutaj rozlał. Możliwość oddania strzału. Bramkarz się rozlał też, zamiast, zamiast to obronić, to się rozlał.
Dobra, kończ.
Birut. Oj, ja dupie.
Jezu. Boże, Birut.
Broń Dybol.
Spokojnie.
Stanowski.
Spokojnie.
Stanowski. Jest.
U, Birut.
No, nie spodziewałeś się mnie tutaj.
Kurde, poziomkę mi wziął. No nie, no wszyscy mi boosta kradną. Złodzieje. Aj.
Dobrze.
Kurde, nie będzie bramy chyba.
Aj.
No i...
Kurde.
Dobra, przegraliśmy, łatwo.
S? Dobra, jeszcze jedną bramkę. Jedziemy.
Pa, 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 gol, gol. Gol! Aj! <laughs>
Raz, trzy. Kurde.
Dobra, gramy dalej, gramy dalej.
Jedziemy, jedziemy. Sędzia nie gwizdnął, sędzia doliczył. No i jednak nie.
No, Gambusters jakieś, kurde.
No i musiałem, no znowu, musiałem
A przynajmniej jeszcze gościa rozwaliłem.
Dobra, ale to była dobra gierka.
otwierać jak zawsze tabelę.
Tutaj dwa gole z mojej strony.
Dobra. Zaraz moment.
Bo...
Siema, jestem.
Jest film nagrywany. Rocket League.
Wy... Mikser, w skrócie, wypierdalaj.
Nara.
Widzowie się wbili na nagranie.
No, mój...
Fani, fani widzowie, to byli, to byli nasi fani właśnie.
Tak, to, to był mój największy fan po prostu, no.
To i tak będzie wycięte.
Chciał przyszedł się przywitać, ja tu wiecie, taki dobry dla fanów jestem.
To by...
Witam się z każdym.
Chciał coś, chciał coś oddychać oczywiście, bo to mój fan.
Jedziemy, ran. Birut, teraz proszę cię, skup się i strzelaj do tej właściwej bramki, dobra?
Fajn.
Dobrze, szefie.
Bardzo ciekawy profil, bardzo ciekawy profil na Instagramie.
No, Dybek, widzę Mark Bartra.
Dobra, ty tam graj, a nie się reklamy robisz.
On zakurwił.
No, Mark Bartra.
Jedziemy, jedziemy.
Kurde, minął się z piłeczką tam. Jak z powołaniem.
Birut?
No,
O!
Oj, jak.
księciunio.
No co, no inaczej nie mogłem tego odbić. Trafiłem to chociaż byle ja.
Pa, podniosłem mu.
Oj, Stypenia to podbił.
No ale dobrze. No przez to się oni minęli.
No niby tak, ale... No to serio brama. Oj!
Ej, ej, księciunio, twoja, dobrze.
Dobra, strąciłem to.
O! Warunki jak wa, warunki jak w Premier League.
Dawaj wirus, twoja.
No, zabrakło pół metra.
Deszczowy wieczór wstał i strzelam. No nie!
Ajajaj, obronił.
Obronił. Kurde. Oj.
Ej, nie w tą stronę.
Mam, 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 mam.
Dobrze, dobrze.
Kurde, nie mam boosta totalnie. Jest źle.
Ale mi ktoś Birut mi
Oj, oj, oj.
To nie ja.
wypompił.
Dobra.
Nie, nie.
Ajajaj, minął się.
O kurde, przerzuciłem się na no kurwa, co za leszcz wjeżdża we mnie.
Leciał jak baza astra, ale się minął.
Kolegów szuka czy autograf chce, czy, czy o co mu chodzi?
<laughs> Wielka gwiazda B-klasy.
Bez kitu, patrz, jaka gwiazda teraz bramę strzela, albo nie.
Oj, jak się wylało.
Aj! Oj.
Prawie ta druga gwiazda strzeliła.
Nacisnąłem sobie zmianę kamery i piłkę zgubiłem w trakcie akcji.
No i to jest gol. To jest gol.
Jedź, Birut.
A ten zły napastnik otwiera tabelę.
Jadę.
Dawaj.
Oj, no, ale chociaż dobrze jakbyś piłkę trafił.
<laughs>
No trafiłem, uspokój się, chłopie.
Nie ty, Birut.
Patrz.
No, zabrakło trochę.
Patrz, co się dzieje, tu.
Księcinio?
Jedziemy. Pa.
Wrzuta?
No.
No oni, oni dobrą wrzutę dali właśnie.
Kończysz?
I co?
Aj.
Nie wiem, jak on to obronił.
Prawie była moja.
Dobra. No, prawie.
Masz piłę, Birut.
Dawaj, Birut.
No nie mam, bo zabrali.
Wjeżdżasz w to, wjeżdżasz w to. Na pełnej.
Dobra, dobra, wyleje się, widzowie. Mhm.
Oj, roz, rozlało się, rozlało się.
Zwiedziłem sobie ścianę.
O, dałem piłę. Tak jest.
No i to był kłopot.
Kurde.
Ja tutaj zrobiłem tak zwanego baza Astrala.
Nie no, jest źle. No jak Birut ma cztery punkty, no to to jest nie do wygrania, no niestety.
Ale prawie ją miałem.
No prawie, prawie. Virgil van Dijk. Jak to tam było?
No Mark, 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 Bark Martra.
Co ty tam się wysłał, kurwa, porządnie.
Zaciąłem Mark...
Ja. Mac, McDonald's.
Bark Martra.
Nasze przyszłe miejsca pracy.
Bark Martra, proszę pana.
No, jeszcze. Dawaj, Birut, twoja, kończysz to.
No nie wiem.
Klasowy napastnik.
Nie, bo ja nic nie widziałem. W słońce świeciło.
No po co bierzesz?
No co, co to wiesz, no pieprzasz mi się, nic nie mówisz i do mnie po co
Ja nie wierzę.
Patrz, patrz, widzisz?
to bierzesz?
dwieście I Q. Od słupeczka odbiłem.
Nie wytrzymam.
Bo.
<laughs> Od
No.
No co, nie wytrzymam, pieprzasz mi się od tyłu, nic nie powiesz, że masz i masz do mnie problem, no kurwa.
słupeczka. Idealnie wymierzone. Dobra, nie płakać.
No.
Panienki.
Ale ja nie płaczę, to on płacze, że odbiłem piłkę.
No. No nie, ty, ty się marzysz, nie ja.
Wybiłem.
Dobrze, dobrze, dobrze. Niszcz go.
Jedziemy. O, kurde.
Ale tu trzeba gola strzelić jakiegoś.
No próbuję, próbuję to strzelić, ale ciężko.
<gasps> Obrona! Obrona! Widzieliście to?
Masz szczęście, masz szczęście, nie?
Brawo, brawo, Birut.
Bo mnie wywaliłeś ogólnie.
Wojciech Szczęsny! Wojciech Szczęsny! Ej, strzał!
Ty, Szczęsny,
No ale teraz obroniłeś?
Nie.
gdzie jesteś?
Teraz był... Yy.
Ja byłem przygotowany ogólnie na obronę, ale mnie wywaliłeś, nie?
Szczęsny, gdzie ty byłeś?
No, a co zrobiłeś? Dybek się rozlałeś, teraz twoja wina ogółem.
Co?
Rozlałeś się. Minąłeś się z piłką tak, rozlałeś się, tyle.
Wszyscy się tak rozlaliście.
Jedź, Birut, jedź, Birut.
Mark Bartra.
<laughs> Mark Barter.
Patrz!
O Jezu, nie, nie mów.
Tu jest bramka, tu jest gol!
Nie wierzę! Nie wierzę!
Krzysztof Piątek, Wojciech Szczęsny. Patrzcie to!
Nie wierzę, nie! Co to było?
Jestem pierwszy w tabeli, pierwszy w tabeli!
Ja pierdolę.
Ja robię screena telefonem. Znaczy zdjęcie.
Nie, no dobra. Dobra, bo to nie może tak być, że Birut w ogóle jest pierwszy, nie? To jest... To jest jakiś... Trzymaj tą pozycję.
Zniszczony, pierwszy w tabeli, pierwszy w tabeli, obrona, gol, jedyny w tym meczu coś robię.
Be, be, będziesz miał co na miniaturkę wrzucić. Będzie tytuł odcinka.
Pa, obrona. Gwiazda tego spotkania, mister Birut, kurde, Design.
Tak. Gwiazda Bydgoszcz, Bydgoszcz, kurwa, język już plącze. Pa, pa.
Chrobry Bydgoszcz.
Tak. Wisła Fortum. Najlepszy klub.
Ej!
Uuu, moja, essa.
Dobra.
Druga brameczka moja.
Aha, ja tu jechałem po busta i tu patrzę nagle, że bramę tracimy.
Cholera. No i widzicie, tak to jest właśnie tutaj z ekipą, strzelałem z Dybkiem. Ja co chwilę ich kieruję, a oni zero goli, zero obron. Dramat. Nie wiem.
Tak, padali.
Ja nie wiem, jak ja mam z nimi grać. Widzowie, pomóżcie, bo totalnie nie wiem.
Nie no, wkurwiję się.
No, nie wierzę, wywali.
Totalnie nie wiem. No. Księciunio się, Księciunio się zabił.
Nie mówcie, że on drugą bramę strzeli, bo nie wytrzymam.
No nie no, zabrakło turba.
Co ty? Za, wys za, wys za wysoko była.
Jak miał turbo, to byłby gol. Tak, ale nie miałem turba, nie? Dlatego.
Bez kitu, dwa metry i za wysoko dla niego. Jezu Boże, Birut, co ty grasz?
No, chłopie, gdyby nie ja, to byś nie miał piłki teraz.
No, gdyby nie to, że mnie chłop skasował, to bym gola strzelił.
I tak nie ma. <laughs>
Te śmiecie wjeżdżają we mnie, kurwa.
A tu zadyma się robi teraz.
Dobra, ja bym jeszcze jednego rankera zagrał ogólnie.
Nie wiem, ja bym, ja bym to w ogóle usunął, nie? To nagranie.
Nie, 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 dwa gole mam. Znaczy gola i ten.
Nie, dobrze. Ja usunął.
Ja to zostawiam. Jestem pierwszy w tabeli, nie masz szans, że ja to usunę, nie?
Robisz YouTube, to nie gra.
No nie wierzę.
No nie no.
I dużo, dużo super.
Nie, ale jakbym tak grał w każdym meczu, to byśmy wygrywali.
Kurde!
Wrzuta? Jeszcze z drugiej strony?
Strzelił bramę jeszcze. Nie wierzę.
Nie, to jest koniec.
Gramy do końca, gramy.
Kurde!
Ajajajajaj, G G panowie, G G.
Szkoda. Jeszcze była szansa na bramę w końcówce.
Ranket jeszcze jeden?
To, zagrajmy jeszcze jednego lasta.
Dobra, jedź.
<laughs> No, nie, po, nie powiedziałbym. Ja bym na streamem nie nazwał. Aha.
S?
Pójdź.
<laughs> Wirus
Kasacja?
Mam, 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 mam!
na mnie bez... Ej, oni awczą wszyscy w ogóle, oni wcisnęli.
Zostaw to, Birut!
Co?
To jest moja piłka, ja tu jestem gwiazdą.
Co wy robicie?
Wypadł!
Kurwa, głąby, nie ta bramka.
Zostaw ją, bo się skaleczysz.
<laughs>
Bez kitu, bo se krzywdę zrobisz.
Dobra, kieruję was.
A, już?
No, jestem drugi w tabeli.
Kierowałeś? Tak?
Dobrze, że nie pierwszy. Puść, puść! Kurwa mać, nie, nie chce mi się już nie grać.
Wal, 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 no patrz jak
Nie,
Ja...
wystawiłem mu.
kurde, nie zdążyłem. No co, wal, wal, wal. Nie będę walił na wizji, chłopie.
<laughs> No dobra, tam raz byś mógł.
Się później wy, wyczepną jakieś teczki na mnie i będzie na mnie Wardęga filmy nagrywał za pięć lat.
Raz byś... <laughs> Na Shadowa tysiąc sześćset subów.
Chłopie.
Żółte papiery jeszcze wyciekną do neta.
Tak. W tym Rockecie jest dzisiaj padaka
Patologia dzisiaj.
Dobra, jest gol.
totalna, nie? Nie da się w tą grę grać dzisiaj.
Jak się chłop wylał.
Dzisiaj jest dramat, to prawda.
Kurwa, każdy się rozlewa. Chłop wbijam ten chłop we mnie znowu wjeżdża, no nie
Masz piłę, Birut.
Patrz, strzał!
wytrzymam.
Tak mu zabierze, jakiś cieku.
No!
Chamie!
Nie, ja już wiedziałem, że zabierze, nie?
O nie, nie wbijajcie na kanał Księciunia, nie? To jest taki ham.
Wbijajcie, wbijajcie, zapraszam.
Przeproś, przeproś, przeproś.
Nie!
Przeproś.
Nie, Ronaldo!
Mówiłem, że zabierze. Nie
Ronaldo, patrz,
Nie, Dybek?
wbijajcie, nie podawaj, nie podawaj.
ja patrzę na... Ronaldo patrzy tylko na bramki.
Nie, nie.
Nie podawaj jego kanału.
Jesteś nikim, jesteś nikim.
No, na, napiszę w komentarzu potem.
Bark Martra cię znienawidzi.
Tak.
Masz klątwę Barka Martry.
Birut, nie podawaj jego kanału.
Klątwa Barka Martry.
Bart Martra to jest tam do
Masz Birut, Birut!
No daleko jestem.
kasacji, chłopie. Ja, ja bym go jedną nogą wyprzedził.
Birut! Birut, nie podawaj linka do jego kanału.
Nie podam, bo jest Barką Martrą.
<laughs> Tak, no.
Klątwa, klątwa Barka Martry. To znaczy, że przy każdej możliwym rajdzie będziesz
No ale nie...
Ja pierdolę.
się wywalać. Przy każdym możliwym rajdzie.
Birut, Birut, ale wiesz, że w księciu, a nie we mnie.
No.
Jak już.
Nieźle, nieźle.
Masz.
No nie no, nie mogę Birut pozwolić, żeby ci zadał ze szkła na odcinku.
Dobra, gol.
No, ale pięknie, Leonardo Messi.
Messi, Messi, Messi!
Leonard.
Leonardo. Leonardo, proszę państwa, Messi.
Ta, no, ty się
Birut jesteś?
Jestem na skrzydle, na środku.
tam nadajesz.
Masz Birut.
No, ale wybił.
Nice.
Do dupy wrzuta.
O jest.
Zaletka.
<laughs> Króciutko. Wywalaj.
Dobra, gościa odbiłem.
Dobrze, takie zagranie jest warte z dwadzieścia złotych. Premii.
S.
Brama.
No jeszcze z...
Ej, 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 ej.
Aj!
Jezu, gdybym nie wybił, by samobój był, nie? Ogólnie.
No. Ale wybiłeś, więc nie ma.
Nie, spokojnie, to wyliczone
I to jest gol.
Oj, proszę państwa.
było.
O, jest supeczka.
O la la.
O, zmieścił.
No i ktoś, mu, ktoś musi dawać w końcu, nie?
Ale jak widzicie, progres jest. Od ostatniego odcinka na każdym możliwym meczu tutaj jakieś punkty zaliczone są. Asysty, gole, coś tutaj.
No, bez kitu, ze stówy może wyjść jeszcze raz.
Progres, progres, progres duży. I to widzowie musicie przyznać.
To jest Kylian Mbappé rakietowej ligi.
No.
Młody talent.
No nie taki młody.
No kurwa, wjeżdżałem, to chciałem strzelić i gościu skasował, nie wierzę.
Stary dziad. Weteran. Weteran boiskowych zmagań, proszę państwa.
No kurwa, teraz Teddy się wpierdzielił. Nie wierzę.
Dawaj. Dybowski.
Nie no, ta gra jest dzisiaj do reporta i to totalnie.
Nie no, gdzie pan nazwisko?
Bez kitu, RODO.
RODO. Wiesz co to, wiesz,
Znaczy się zaraz porwę mam żółte papiery.
Oj, oj, oj.
wiesz co to jest RODO, Birut?
<laughs> Mini Mike, proszę państwa. Ej, brona, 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 dobrze, dobrze,
Dobra, wybiję, spokojnie.
No, obrona, obrona, obrona.
brona. Brona.
Ramos.
Aj.
Ale się wpierdoliłeś między wódkę a zakąskę.
Nie wiem.
No.
Nie, nie jest źle, nie jest źle.
Usłyszał takie słowa i teraz powtarza.
Dobra, o, wakacje jeden ma.
<laughs> Jeszcze tam dupnął mu.
Essa?
Pięknie, pięknie, pięknie.
Hat-trick?
Nie no, ewidentnie.
Ten, ten tam praktycznie na mnie skoczył.
Ankara Messi? Dobra, Bir Biru, tutaj do, tutaj dasz Ankara Messi.
<clears throat> Chłopie. Tutaj będzie... Tutaj będzie coś innego.
Tutaj, tutaj będzie czarny ekran przez czterdzieści sekund, ja to prawda.
Oj. <laughs> Ale ja wiem dlaczego, bo mi się ścieżki nie połączyły jakby.
No.
Patrz! Messi.
Ulala.
Nie wierzę, no ja to na punkt bramy strzelam.
To jest Messi. To jest Messi.
Aj, musimy coś zrobić, żeby przed skończeniem kolejny mecz.
Leo Messi. Talent, talent. Z połowy boiska, proszę państwa, Roberto Carlos, rzut wolny.
No, no pogrom generalnie, no co.
Gwiazda, gwiazda.
Nie no, oni nie wiedzą, co się dzieje, oni, oni w dupie mają. Haftem już praktycznie.
Nie no, tylko dla ciebie bronią. Niedobrze.
No,
Aj. Po prostu wiesz, jak masz do czynienia z taką gwiazdą jak ja, no to już speniali. Po prostu.
No pewnie tak.
Wiesz, no jak grasz z Messim, to już od początku masz obsrane majty, nie?
ale że, no nie musisz o mnie aż tak mówić, dobrze.
Nie no.
Pa, jeszcze przy okazji Oblak.
Ech, widzowie.
Mm. Chłopco se pod nimi podrzucił.
I Messi.
Jak miał turbo, to ten gol byłby mój, nie?
No i mogę, szczerze mogę wziąć, żeby byś był przy księciuniem.
No ale nie miałem turba, nie zdążyłem.
Ale tutaj, no co no panowie, no.
Tak.
sześć zero.
Oj, chłopy się poddali, no.
No, G G.
A generalnie jeden gościu
Dybek, Dybek, wyke, Dybek wykierował.
Ej, to byli zwycięzcy turnieju.
został, nie? Tak.
Jak oni byli zwycięzcami turnieju, to ja jestem Leonardo Messi.
Został.
Wszystko się kiedyś kończy. Wszystko.
Coś, coś się kończy, coś zaczyna.
O, mamy przeciwnika o niku...
Możecie dokończyć rymowankę w komentarzu.
Mamy przeciwnika o niku Twerkio Fat Ass.
No.
Oj, oj, oj.
I.
To jest mój ulubiony tryb ogółem.
No widać, nawet samobójkę chce strzelić.
No.
Skitu.
Płaczesz? Płaczesz.
Ewidentnie.
Uj. O. <laughs>
Kurde!
No ale...
Ten mi wziął przetykaczką do kibla, strollował, miałem idealną piłę, nie no.
<laughs> No to mogłeś mówić.
O. Dobra, mam to.
Tak.
Nie mam.
No, faktycznie masz ty trollu.
Ale zamroziłem z powrotem. S.
Dobra, ja się, za, ja się zamieniłem z typem, bo ta zamiana jest smutną oczywiście.
No, no nie wytrzymam. Dobra, druga próba. S.
Kopa mu walnąłem. Wal!
Nice.
O.
Aj! Jest, dobra.
Jest księciunio.
Dobra. W końcu.
Gwiazda, gwiazda B-klasowska.
Dwa
Dobrze, dobrze, że z mocami chociaż trzymasz.
Dobra, chłopie. Jeden zespół wyszedł i teraz będzie kozaczył z wami. Dobra, co ja mam? O, mam piątkę.
O kurwa, to jest brama.
Żółwik,
O.
Nie ma nic.
dajcie żółwika.
Jakiego żółwika? To jest Jerzyk, nie żółwik.
Kur, to jest Jerzyk, kurwa.
<laughs> Faktycznie.
Żółwik, kurwa. Ja myślałem, że mam się żółwika przybić czy coś, nie?
Ja też, ja też.
Powaliłem zwierzęta.
Dajcie, dajcie żółwika.
Powaliłem zwierzęta. No podobne.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy ta, ta super moc to jest Jerzyk czy żółwik?
No nie wywalaj mi! Chłopie, wystrzelił gola, to mnie wywalasz.
Pomyliłem, no podobne są.
No nie, ja, żół, żółw i jeż są podobne.
No nie?
Żółw, żółw, żółw skrzaczasty, a żółw.
No, to?
Brzmią podobnie, ty.
Brzmią podobnie, nie no.
No Jezu, ten.
Żółw, jeżyk brzmią podobnie. Nie no. Boże, Birut, ty do reporta jesteś. Podajcie tą piłkę, mam przetykaczkę do kibla.
Masz.
Dawaj.
Jest.
No ale Leonardo Messi.
dwa zero.
No chciałeś...
Cristiano! Cristiano Ronaldo!
No nie no.
No chciałeś, chcia, chciałeś piłkę, no to masz, no co.
To dobrze. Wziął, strzelił dwa zero.
A tam każdy by taką strzelił, prawda, taka jest.
Nie, ty byś nie trafił Biruta akurat, nie mówię.
<laughs> No w sumie tak.
No, no, no właśnie.
Tego księciunio słaby, panu, proszę państwa.
Ojoj.
No i gdzie jest księciunio?
Dobra. No ja jechałem po busta. Gdzie jest Birut?
Skipujcie. Nie pa...
To, to zrobił...
nie pa...
Nie, ja chcę zobaczyć, ja chcę zobaczyć, co ty zrobiłeś.
Zobaczmy powtórkę, widzowie.
Nie.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Yeah.
Nie.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh.
Brawo. Brawo. mister Minecraft. Gratulacje.
No, tak się zaczyna. Nie no, Birut. Co to było? Co ty odwaliłeś?
Oh my gosh.
Chłopie po prostu. Dobra, bramka.
Shoot, shoot you fucking away.
Dobra, dałem gościowi zbuta.
Daj mi ten magnes, zarzuć magnes. Uj, uj.
No, ja tutaj dynamo
Aj, kurczę.
Ej,
wiatru robię.
Złą pozycję miałem.
chłop ma jeża. Chłop ma jeżyka.
W żółwia.
Nie, nie, przestań.
Nie.
<laughs> Zwątpił.
Ja też mam jeżyka.
Ej, walnijcie go!
O kurwa. Nie da się.
Dobra, skasowałem go. Mam jeżyka, więc podajcie piłę jak coś.
Tyle wybiłem. Dobra, <laughs> ten się do bramki tam parkował.
Nice.
Kasacja?
No nie wierzę, chłop się ze mną zamienił, ty.
Ojej.
Będzie gol, musi.
Ma, masz piłę.
Puśćcie to.
Mm.
Ale ktoś tornado ma, no.
Kurde.
No ej!
Szkoda.
Miotam mi, miotam no jak szatan.
Dobra, mam Iron Fista, aktywuję.
Ja też, kasacja.
No nie, no miałem...
Aj!
Mam żółwia, Birut mnie wywalił oczywiście.
Patrz!
No przecież ten zaczął mówić żółw.
Strzał! Gol!
O, asysta.
mister Birut S? Patrzcie to, talent.
Nice, nice.
<laughs> S? Żółwia...
No, wcale.
Talent polskiej, talent polskiej sceny Rocket League.
<laughs> Wcześniej żółwia zabiłem, a teraz, proszę państwa, takie coś.
Bez kitu. Ech, żółw, nie wierzę.
Jest, w każdym meczu.
Jak, jak można na to mówić żółw?
W każdym meczu gol albo cokolwiek. Jest progres.
No jest potencjał w tym zawodniku, no.
No tak, no. dziesięć godzin, a...
Właśnie.
Patrz!
Ja. Jeszcze mi, jeszcze mi asysty nie dało, bo ten się wpierdolił tu.
<laughs> Patrzcie na mnie! Patrz, jak wam wleciałem. Wy w tu w dwójkę, ja... Cyk!
Ja.
Ledwo co tu dotknąłem.
Bramka odcinka, zdecydowanie.
Piękna sprawa.
Zdecydowanie gol odcinka.
Cieszę, cieszę się, że chociaż w tych trybach jesteście lepsi.
Chłopie, ja tu kolejny raz jestem przed tobą.
Łapka.
<clears throat> Obym żółwia trafił, bo lubię.
Żółw. No kurwa, to nie jest żółw.
No zaraz kończę.
O, przetykaczka do kibla.
Dobra.
Oj, Legolasa mam.
Dawaj, dawaj.
Mam żółwia, mam żółwia.
We dwóch użyliśmy Legolasa.
Dobra, ja musiałem użyć przetykaczki, żeby to obronić.
Ja mam żółwia.
Dobra. A ja strzelam... Oj, nie strzelam.
Oj, oj.
Dobra, Pilu, to dla ciebie.
No.
Ojej.
Machnie się. Ja sobie skończę, nie, bo Birut to weźmie.
Hmm.
Dobra, ja mogę piłę zamrozić.
Weź mroź, mroź, mroź.
Oj, oj.
Essa.
Dobra.
No kurwa, kolejny jakiś.
Dawaj, Birut, rzuta.
Jaki Birut, jak Biruta tu nie ma, ty.
Ja umarłem.
Aj, kurde, prawie.
Jeszcze Birut powiedział na mnie, weź, nie obrażaj.
No Boże, nie widziałem tego. Dobra, mam jeżyka. Podaj piłę.
Nie obrażaj.
Żółwia.
Wygl wyglądasz jak żółw.
Dobra, cześć, bez kitu.
<laughs>
Bez kitu. Ja mam jedno twoje zdjęcie, gdzie wyglądasz jakiś tak jak żółwiem.
Nie, no rozwalili mnie.
Nie. Mnie też.
Dajcie mi tego jeżyka użyć.
Mm.
Kurde. Trzeba sprawdzić, jak tam Barcelona sobie radzi.
Muszę wygrać.
Już, już pewnie się druga połowa dawno zaczęła, tyle się zbieraliśmy do tego nagrania.
Pewnie... Pewnie dostają w pizdę, no.
No nie wierzę, chłop mi z buta dał.
Moja, moja, moja!
Dobra, jest, wjechał.
Ej, no ty kurde, koniec.
Ja jeszcze chciał mi zabrać.
Kurwa, byłem... Byłem, byłem za daleko, żeby pionkę dać. A moja by była. G G.
To mi chłop z buta dał, to
S.
A jeszcze tu zabrałem prawie, no.
utrzymałem jeszcze. <laughs> Dobra, to jedzie, Dybek.
Ja. Ja. Ej, prawie moja.
Dobra, czas.
Dawaj, żółwia, żółwia. Dobra, G G.
Dobra.
Kolejny gol, kolejne asysty.
Dobra, geniusz, szpaner, o, wirus flegmatyk, strzelec.
No.
Nice.
osiemnasty, nie, siedemnasty level wbity.
Za dwudziesty piąty wbity.
Nice.
<clears throat> Dobra, nara.